Siema, z tej strony Tobis i witam was w kolejnym odcinku z American Truck Simulator. Długo nie było na kanale odcinków, ale spokojnie, wszystko wytłumaczę, dlaczego taka sytuacja zaistniała. Poza tym jeszcze będzie o aktualizacji 1.2 do ATS-a i 1.23 do ETS-a. Zakup, może niekoniecznie zakup, co wygranie programu do nagrywania przeze mnie. <laughs> I poza tym serię na kanale. Niektóre się zakończą, niektóre się wznowią. Niektóre. W sumie tylko jedna się zakończy, jedna wznowi. Ale to zacznijmy od samego początku. Dlaczego była taka przerwa? A może pierw zacznijmy inaczej. W ogóle gdzie ja jestem? Znajduję się na parkingu koło... Nie, jestem na parkingu w Prymie. Prim? Prim? Nie wiem. Jadę do Barstow. Barstow? Barstow? Barstow. Kurde, po niemiecku? Barstow? Barstow. Barstow, dobra, Barstow, kichać. Jadę do Ray Export z autami. Samochodami, dokładnie. Dokładnie. No i teraz muszę wykręcić sobie pauzuchnę. To sobie wykręcę. No, 6:30 rano. Odpalamy machinę. Wycofywujemy tyro. Aha, bo ręcznie. Dobra, bierzemy się za temat. Dlaczego nie było tak często odcinków na kanale? O! Tak często. W ogóle ich nie było. Już wam mówię dlaczego. Po prostu. Jak to wszyscy uczniowie mówią, nauczyciele się na mnie uwzięli. Ale w tym przypadku wszyscy. Wiecie, że niedługo gimnazjum ma egzaminy. Nie mam pojęcia, chyba w poniedziałek to wrzucę, więc pewnie już jesteście po pierwszych. Nie wiem, chyba pierwsza już część humanistyczna i coś jeszcze. Nie wiem, nie orientuję się. Ale wiecie, jak to jest. Nauczyciele, żeby jak najlepiej uczniowie napisali. I potem ludzie się stresują. Nie mają czasu, bo tyle pozadawają do domu. Kurde, mogłem jechać. A podjadę kawałek, może mi ktoś puści. Nie, nie będę się wpływał przed. Dohamował? Dzięki. Dzięki, kolego. Thanks, my brother. Gdzie był tutaj GPS? Dobra, bo się wybiłem z tematu. No, nauczyciele się na mnie wzięli, dlatego nie było tylu odcinków. Aż tyle. No, wiecie jak to jest. Trzeba napisać jak najlepiej, żebyście dostali do szkół. No.
Moim zdaniem to jest zbędne ten egzamin. Tylko stresują ludzi. Dobra, przejdźmy dalej. Bo chyba wszystko się na ten temat wypowiedziałem. Jest 55, to ustawię sobie dokument na 55. Dobra. Aktualizacja 1.2 do ATS-a i ETS-a, bo to mogę razem sobie połączyć. No, najważniejsze co dodali to Steam Workshop, czyli dla kogoś, kto nie rozumie warsztat Steam po przetłumaczeniu, to po prostu modyfikacje, które wystarczy pobrać, klikając subskrybuj w ten. Po prostu jakoś ściąganie tego moda. Tak, ja to wytłumaczyłem jeszcze raz. Chodzi po prostu o to, że na tym Steam Workshop znajdują się mody dodane przez moderów, które można pobrać, subskrybując ten mod. Jak go sobie zasubskrybujesz, to się już nie musisz martwić o to, że jak wbije jakaś nowa aktualizacja, to tego moda zniweluje. Wystarczy tylko chwilę poczekać, aż autor zaktualizuje tą modyfikację do danej wersji gry. No i gotowe. Nie musisz tam chodzić po blogach czy po czym tam, żeby szukać nowej wersji modyfikacji jakiejś. To jest na plus. Czy coś jeszcze? Właśnie. Felgi, ale ja bym chciał sprawdzić coś z tymi felgami. Czy dobrze myślę? Nie, źle myślę. No ale widzicie, dodali takie personalizacja felgi. No taka po prostu personalizacja, no co więcej. Jakieś może tutaj, co to jest? Nakrętki. Można wymienić, można plastry wymieniać. Kołpaki też można sobie jakiekolwiek dać. No to jest fajne. Bo... Jakby to teraz ująć to, co ja chciałem powiedzieć. Tu akurat w ATS-ie to nie robi mi wielkiej różnicy, bo tam jakoś do tych felg... Akurat tamte felgi mi się podobały, ale w ETS-ie mi się felgi tamte przed tą aktualizacją nie podobały. Dlatego czekałem aż co w końcu zrobią z tymi felgami. No i dodali felgi. Kustomizowane. Dobrze to powiedziałem? Chyba tak. No i to jest dla mnie na plus.
Czy coś jeszcze takiego dodali? Poprawili parę błędów. Co jeszcze dodali? Tam wyłączenie sobie autoparkingu. Włączenie sobie całego Route Advision. Znaczy można włączyć sobie na F3, albo tam na jakimkolwiek przycisku, ale po prostu nie jest taki nachalny. To mi się też bardzo podoba. Ten odcinek chyba będzie trochę krótszy. Tak już widzę, bo już dwa tematy wypowiedziałem. Dopiero 7. minuta odcinka. Czyli tu jest stop. A jeszcze zniwelowali na skrzyżowaniach z reflektorami. Dobra, sorry bro. Stopy. Znaczy stopy. No znaki stop i na jezdni te znaki stop zniwelowali, no bo po co komu stop, jak są światła? Nie wiem. Dobra, aha, muszę teraz sobie wybrać, gdzie by tu zaparkować se skubańca. No widzicie, teraz mi Router Advision nie wyskoczył. Gdzie go potrzebuję za 40. O, tutaj, dobra. Może być. To teraz się skupię tutaj na parkowaniu. Też tu jest akurat prosto. Ach, ta rura nieszczęsna. Oj, coś czuję, że chyba niedługo zmienię ciężarówkę. Bo... Może i ten Kenworth jest ładny, ale... Mech. Jest ładny, ale niepraktyczny. O, tak to ujmę. Tutaj sobie ładnie wycofamy. Cofaj, cofaj! Tymi Fordami. Dobrze, cofasz. Uszkodziłem pewnie ładunek. Nie ten... Mylą mi się przyciski. Owszem, prowadzę ciężarówki, ale nigdzie nie uderzyłem. Dobra. Ale czy... O, stop. Ręczny. I te. Doskonale. 17 tysięcy dolarów i nowy level. To w co by tutaj sobie dołożyć? Delikatny ładunek, ładunek wysokiej... Długodystansowca na razie nie robię, ponieważ Na tej mapie, póki co, co jest, nie ma większych dostaw niż 1000 mil. Więc sobie zostawiłem na tyle na długodystansowca. Oszczędzanie paliwa mi nie jest chyba potrzebne, chyba że pozmieniali tamten. Bo ja zrobiłem na realne zużycie paliwa. Na razie zostawię. To ja sobie może dam delikatny ładunek jeszcze jeden. Dobra. To mamy, to mamy. Trzeba wziąć następny ładunek. Z Barsztoł. Barstow? Kurde. Czemu ja to mówię jakby po niemiecku? Barsztoł. Rynek przesyłek. Barstow. Wcze. O, za 14... Ale serio takie krótkie są te? Za 8 godzin wygasą. Pomyślmy. Dynamit. No. Perfekt. Dobra. Ale czy może coś jest? Nie, dobra. To bierzemy dynamit. Jodymy z tym dynamitem. Aha, bo ręczny. A ja się tak zastanawiam, czemu nie jedzie? No kurde, ręcznie nie wyłączony. Ja mam chyba pierwszeństwo. Tak, miałem pierwszeństwo. Teraz tutaj prosto do tych światełek. Dobra, następny temat. Wygranie przeze mnie programu do nagrywania. Był, znaczy nie wygranie koniecznie, bo to był taki giveaway, gdzie można było przez 24 godziny wygrać... Wygrać? Nie wygrać. Dostać. O, dostać za darmo actiona. No i co, ja nie skorzystałem? Skorzystałem. Mam nowy program, ale robiłem na nim testy. To nie jest na mój procesor, uwierzcie mi. No. Tak laguje, że po prostu będę mi nagrywał jakieś poradniki, na przykład. No. No i tu już przechodzimy do następnego tematu. Zmiany na moim kanale, jeśli chodzi o serię. Otóż tak. Spin Tires został zakończony. Tak, nie przesłyszeliście się. Spin Tires, już wam mówię dlaczego. Pewnego dnia... Czekajcie, myślę. Pewnego dnia chciałem sobie... Kurczę, teraz... A, dobra, widzę. Muszę tutaj ładnie wycofać. Zaraz dokończę historyjkę, muszę się chwilę skupić.
Łek. Dobra, nie. Ja muszę mieć nachalnego doradcę drogowego, bo ja nie wyrobię. Rozgrywka, doradca drogowy. Komunikat nie potrzebuję, ale chociaż doradcę drogowe. Ukryj nie. Ma być pokazany. Dobra. To mamy. Teraz tak, gdzie jedziemy? A, jedziemy 15. A nie lepiej tędy? Nie, nie lepiej. Dobra. No to Las Vegas, ale inaczej, bo pojadę sobie tak. No przez Las Vegas, Tonopah, do Carson City, do Coastline Mining i właśnie jadę z Coastline Mining. Z dynamitem. Dobra, kończymy historię. Pewnego dnia chciałem... <gasps> Co ja zrobiłem? Jedź! Ała, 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 ała. Dobra, przeszło z uszkodzeniami naczepy na szczęście nie. Dobra, kończę tą historię, bo cały czas coś się tutaj dzieje. Dobra, jeszcze raz, od początku historii. Pewnego dnia chciałem sobie zagrać Spin Tires, znaczy no, chciałem do odcinka, po prostu uszykować się do odcinka. Dobra, grałem sobie, grałem. Musiałem na chwilę wejść na pulpit, już nie pamiętam z jakiego powodu. Gdy weszłem, tak 5 sekund jeszcze mogłem sobie jeździć, a potem wyskoczyło mi, że błąd zapisu, że zapis jest uszkodzony i że nie odzyskam już go. Tak się wkurzyłem, że po prostu rzuciłem tą grę w kąt. Tak się wkurzyłem na tą grę, że ja nie mogę. To teraz jestem wkurzony na tę grę, więc raczej póki co zawieszam tą serię, ale spokojnie. Wejdzie jedna seria, to ma być niespodzianka. Mam nadzieję, że jakoś uda mi się tą serię nagrać. Bez większego lamienia. Chociaż nie. Ile się w tą grę przegrało. Oj. Już tak trochę zdradziłem. Nie, więcej nie powiem. Nie dam się namówić. Nie dam. Wyprzedza mi to Kenworthem czy Kiczort?
Oj, nie dasz rady. Z W900 nie dasz rady. Ty tej, dogania mnie. Aj, odpuścił chłopak. Albo dziewczyna, nie wiem co tam. Tam był, ale czekaj, poddaje się? Nie. Próbuję dalej. Jest 55. Dobra, jeszcze wejdę w serię z poradników. I tak sobie myślę, że jestem już niemalże gotowy do rozpoczęcia serii z życia wirtualnego kierowcy, ale to chyba jeszcze inaczej przemianuję nazwę. Jeszcze się muszę nad tym głębiej zastanowić. Też w ogóle poszukuję jakiegoś programu do obróbki filmów, ale takiego dobrego, ale darmowego. Tam kilka sprawdzałem, nie... Dobra, nie sprawdzałem, nie będę kłamał. Nie sprawdzałem żadnych programów, ale... Wiecie, jak jakiś możecie polecić, darmowe oczywiście. Bo póki co z hajsem u mnie krucho. No. To możecie napisać w komentarzu pod filmem. <gasps> Pardon? Pardon? Ale jak z drugiego pasa oni wiedzieli, że jadę za szybko? Nie wiem, zwalniam. Przyzwyczajony do Nevady, to jadę z newadzką prędkością. Ty, ja nie mam włączonego automatycznego retardera. Jest włączony, no. Dobra, czy coś jeszcze chciałem wam powiedzieć? Ja się teraz zastanawiam. Zastanawiam. I zastanawiam. I chyba nie. Która w ogóle jest minuta odcinka? Oj, misiaki jado. Zaraz będę musiał zwolnić. Wiem. W tej aktualizacji też poprawili ten, że jest trochę więcej czasu, jak się wjedzie na przykład, o, teraz na przykład wjeżdżam w 65. Jakbym miał 80 mil, to mam jeszcze chwilę czasu, żeby dohamować, zanim policja się do mnie doczepi. Don't hold back, we didn't. Burger King? Wait a second. Ja żadnej modyfikacji nie robiłem na billboardy. Tej? Czyżby?
Dobra, nie, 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 nie. Za nie mówiłem aż, kurde, tej. Przecież żadnej modyfikacji na... No to nie stosowałem. Way? Way? Oj, sorry tam z boku. Zajechałem ci drogę. Ja jeszcze nie kontroluję tego Kenwortha. Jeszcze się uczę nim jeździć, więc spokojnie. Wybaczcie mi wszystkie błędy. 65. Ile jadę? 55. Kurde, mam kijowe skalowanie. Never mind. To i teraz zastanawiam, czy wszystko wam powiedziałem, co ja chciałem. Chyba tak. A trzeba to sobie miniaturkę do filmu trzepnąć. A zróbmy sobie tutaj. Tryb fotograficzny, aj, lak. O, piękny zestaw. Samolotem! O, czekajcie. Będzie tak, że niby taki fotoradar. O. Teraz tak. Delikatnie to rozmyjemy. Nie, nasycenia nie zmieniam. Pole widzenia. Nie chcę poszerzać. O, tak zrobię. Skupienia, położenia. Nie wiem, sobie głębokość nie. Balans kolorów nie. Jak jest za kolorowo? O, tak trochę szaro zrobię. Że niby ten szary świat, wiecie. Szary świat dorosłości. Dobra. Baby, I'm perfect. <laughs> Perfekcyjne zdjęcie. Jakieś nowe ulepszenia. O, sunset. I jakiś zderzak, a w Peterbilcie nic. O, ale w Kenworthie chyba sobie ten zderzak sprawię. Dobra. To będzie chyba tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Przez ostatnie 5 minut pewnie strasznie majaczyłem. Ale co zrobić? Co zrobić? Jestem jaki jestem. Dobra. Tak więc nie zapomnijcie ocenić tego odcinka. Czemu nie jedzie? Aha, dobra, wszystko wiem. Bo nie mam tempomatu. Ja już jestem przyzwyczajony, że zawsze mam tempomat. Dobra, tak więc na razie, do zobaczenia. Cześć!